Cześć, witam na kanale Football Mama. Jesteśmy dzisiaj w Podkieleckich Nowinach na turnieju TOP 10 Elite i jest ze mną pan Tomasz Popiela, organizator turnieju.
Dzień dobry.
Panie Tomaszu, jak to wszystko się zaczęło? Jak długo organizuje pan turnieje? Jakie były początki?
Zacząłem pierwszy turniej organizować w roku 2013 w Starym Sączu. To jest słynny turniej Sokolika, czyli de facto można powiedzieć, że to już będzie 12-13 lat za niedługo. Ten turniej tak mnie pochłonął organizacyjnie, że po drodze urodziło się kilka następnych turniejów, między innymi ten, który jesteście dzisiaj tutaj w Kielcach. On już też ma bardzo bogatą historię, bo praktycznie 8 lat. Zaczynaliśmy go w Zakopanem, później w Stróżach, a od 3 lat organizujemy tutaj w tych pięknych Nowinach, na tych wspaniałych obiektach.
12 lat to już bardzo długo. Można powiedzieć, że nie może pan przestać, nie może się zatrzymać. Proszę powiedzieć z tej perspektywy lat, jak pan ocenia zmiany w młodzieżowej, dziecięcej piłce nożnej? Jaką taką największą różnicę pan dostrzega w rozwoju piłkarskim dzieciaków?
Uważam, że idziemy do przodu, jeżeli chodzi o szkolenie dzieci i młodzieży. Mamy coraz lepiej wyedukowanych trenerów, to na pewno większą świadomość dzieci, że chcą osiągać sukces. Mamy coraz lepszą bazę sportową, gdzie jak ja zaczynałem organizować turnieju, to w ogóle o boisku ze sztuczną nawierzchnią można było sobie pomarzyć. Czyli te wszystkie czynniki sprzyjają ku temu, żeby te dzieci się rozwijały. Jednak problemem największym od kilku czy nawet kilkunastu lat w szkoleniu dzieci jest ten proces, kiedy dzieci schodzą z małego boiska na duże, czyli de facto z gry po 7 przechodzą na grę po 9, a później po 11.
Czyli tak jak dzisiaj, właśnie jesteśmy w tej jedenastce, tak?
Dokładnie. Dokładnie. I tutaj dużo ludzi, dużo trenerów, dużo ludzi, którzy się zajmują sportem, główkują i nie mogą znaleźć tego środka, jak zrobić, żeby te dzieci już na tych dużych boiskach zaczęły grać na miarę swego potencjału. I nikt tak naprawdę nie wie, czemu tak jest. Ja też nie wiem. Jeżeli chodzi o małe dzieci, nie ma różnicy w wyszkoleniu dzieciaka, który się urodził w Polsce i trenuje w Polsce. Porównuję to do dzieci z zagranicy, które przyjeżdżają do mnie na turniej Sokolika czy na inne turnieje. Wręcz bym powiedział, że w wieku 8, 10, 12 lat te dzieci nasze są jak nie równe, to przynajmniej troszkę lepsze od dzieci z zagranicy. Tylko to, co się dzieje później, ja tego nie wiem i boję się, tak, i boję się, że nieprędko znajdziemy sposób na to, żeby to przełożyć na grę juniorską i seniorską.
Co tam się dzieje dalej, tak? A proszę powiedzieć, jesteśmy na turnieju, więc dzisiaj też te dzieci rywalizują, tak? Walczą o zwycięstwo w turnieju. Jak pan podchodzi właśnie do tej rywalizacji wśród dzieci też jako organizator turnieju i z czym pana zdaniem oprócz tego pucharu dzieci powinny wyjechać z takich właśnie rozgrywek, z takich rywalizacji? Co powinno zostać w młodych sercach, w młodych głowach?
Ja w ogóle kocham rywalizację i uwielbiam, jak dzieci rywalizują.
Bo są różne szkoły, szkolenia i metody organizacji turniejów. Niektórzy uważają, że dzieci nie powinny grać na wynik. Ja uważam, że to jest błędne, bo dzieci po to przyjeżdżają czasami 500-700 km na turniej, nie po to, żeby sobie pokopać, tylko żeby rywalizować. Jeżeli staje przeciwnik do walki, to robię wszystko, żeby ten mecz wygrać i ja czerpię z tego przyjemność i widzę, że dzieci czerpią i nie możemy im tego zabierać.
Jak ta rywalizacja wpływa na kibiców, czyli na rodziców?
To jest temat <laughs> złożony, ale też muszę z doświadczenia powiedzieć, że tak w cudzysłowie powiem, że rodzice się też resocjalizują troszeczkę, bo pamiętam, bywały czasy, gdzie mieliśmy bardzo dużo kłopotów z rodzicami, bo byli za bardzo chcieli ingerować w to, co dziecko robi na boisku, a te sprawy powinniśmy zostawić tylko i wyłącznie trenerom. Dlatego ja zawsze proszę trenerów i też uprzedzam, żeby rozmawiali też z rodzicami na treningach, czy robili różnego typu spotkania, przekazywać im, że rodzic ma pomagać, a nie przeszkadzać. A taki agresywny doping i uwagi w stronę sędziów czy zawodników innych drużyn są niewskazane i to deprawuje dzieci na boisku. Dziecko ma mieć po prostu spokój.
Jaka jest taka postawa idealna? Jak powinniśmy się zachowywać na turniejach?
Tak jak pani dzisiaj, pełna uśmiechu i przyjechała tu pani z przyjemnością oglądać grę swojego syna, swojego zespołu, w którym gra syn. Powinniśmy być uśmiechnięci i wspierać dzieci, pomagać dobrym słowem, zachęcać do gry, żeby dzieci czerpały przyjemność z tego, że są na boisku, a nie wolno dzieci stresować i pouczać, a przegrałeś mecz, nic nie grałeś, słaby jesteś, ostatni raz cię wziąłem na turniej, bo takie komentarze niejednokrotnie słyszałem. Tu się zmienia ta mentalność rodziców i ja to obserwuję, oby to szło właśnie w tym kierunku. Dajmy dzieciom, żeby same rozwijały tą pasję na boisku.
Ja też widziałam na Państwa Facebooku właśnie taki apel przed turniejem do rodziców z prośbą właśnie o określone zachowanie, więc zauważam to też, że na wielu turniejach właśnie takie prośby mają miejsce i też mam takie wrażenie, że faktycznie przez te 7 lat, jak jesteśmy jako rodzice, kibice w piłce nożnej, że są te zmiany i że jest lepiej. Także gratuluję Panu, że udaje się też Panu utrzymać tą dyscyplinę wśród rodziców, bo na pewno ma to ogromny wpływ na młodych zawodników.
Ja bym tu jeszcze chciał dodać, że my wszyscy organizatorzy turniejów w Polsce i trenerzy musimy też umoralniać właśnie rodziców, rozmawiać z nimi. Jeżeli rodzic też poniekąd powinien wsłuchać się to, co mówi trener, a trenerzy chcą dobrze. Dlatego uważam, że idzie to w dobrym kierunku, tak już jest na zachodzie i tak to powinno wyglądać. Zresztą widzi Pani, jest Pani drugi dzień na turnieju, tutaj nie ma żadnych problemów z rodzicami, mimo że przyjechało ich naprawdę tutaj bardzo dużo, to jest spokój, są grzeczni, uśmiechnięci i o to w tym wszystkim chodzi właśnie.
Organizując turnieje już od tak wielu lat, pewnie widział Pan, jak rodzą się młode gwiazdy, jak powstają młode talenty. Czy ma Pan w głowie takie historie jakiegoś piłkarza, piłkarki, które tak szczególnie zapadły Panu w pamięć?
No już dużo jest takich dzieci, które zaczynały U mnie na turnieju Sokolika w wieku 10 lat i pamiętam ich jeszcze jako takich małych, tak powiem, bączków, a dzisiaj grają już, są wiodącymi postaciami w Ekstraklasie Polskiej, czy grają na zachodzie. Przykładem jest Kuba Kamiński, reprezentant Polski, który gra dzisiaj w niemieckim Wolfsburgu. Zaczynał też u mnie na turnieju Zakopanym. Jakub Kozuba, ale chłopak z Beniaminka Krosno, który grał u mnie na Sokoliku, dzisiaj jest w Lechu Poznań. Bardzo dobry chłopak. Są dzieciaki z Anglii, które już grają w Chelsea Londyn czy w Liverpoolu. Proces wyszkolenia dziecka jest naprawdę bardzo ciężki. Na sam szczyt dostaje się naprawdę promil dzieci, które grają w piłkę nożną. Wystarczy sobie przeanalizować naszą piłkarską ekstraklasę, ilu tam gra wychowanków. To jest zbieg naprawdę wielu okoliczności, od zdrowia dziecka, poprzez umiejętności, poprzez szczęście w życiu. Ale trzeba być cierpliwym. No nie wszystkie dzieci będą grały w ekstraklasie, to wiadomo, tak jest. To jest najpopularniejszy sport, ale jednostki trafiają na samą górę i my się cieszymy i dla nas to też jest wielkim prestiżem, że młodzież, która kiedyś biegała po tych boiskach małych, dzisiaj reprezentuje barwy, czy to narodowe, czy w kadrach młodzieżowych, czy kluby ekstraklasowe.
Te okoliczności, o których Pan powiedział, to też jest środowisko, w jakim się wychowujemy, środowisko szkolne i przede wszystkim też to środowisko domowe, w którym rodzic, opiekun pełni bardzo ważną rolę właśnie w wychowaniu sportowym swojego dziecka. Proszę powiedzieć, jaka jest rola tego rodzica Pana zdaniem, bo często się zdarza tak, że ten rodzic staje się w pewnym momencie takim samozwańczym agentem, tak?
Tak, tak.
I to jest taka trochę niebezpieczna ścieżka w momencie, kiedy nie mamy tego dystansu i obiektywnego podejścia. Jak rodzic powinien pracować ze swoim synem, swoją córką w piłce nożnej, tak żeby wzrastało?
To jest to, co pani powiedziała, to jest zmora dzisiejszego świata właśnie, że rodzice, szczególnie tatusiowie, chcą być menadżerami swoich dzieci, najlepiej wiedzą, są najbardziej poinformowani. Wszyscy gdzieś myślą w podświadomości, że to dziecko będzie drugim Lewandowskim i ja tu obserwuję naprawdę już te 13 lat z turniejami, które są za mną, zebrałem tyle doświadczenia i niejednokrotnie zachowanie tych rodziców jest bardzo negatywne, dlatego to, co mówię, ja apeluję, żeby temu dziecku dać radość i go wspierać, ale pozytywnie, nie umoralniać go, nie uświadamiać go i nie tłuc mu do głowy, że ty będziesz Lewandowskim, ty musisz, jesteś najlepszy i tego typu różnego rodzaju <clears throat> sformułowania. Ma być dziecko niezestresowane, ale pobudzone do pracy, do wyjścia na trening, bo w dzisiejszych czasach samo wyjście to już jest coś. Ja obserwuję, tak, zmotywowane i dziecko samo ma prosić rodzica, tato, zawieź mnie na trening, czy mamo, a nie żeby tata czy mama wymuszała od dziecka, siadaj do auta, bo dzisiaj jedziesz na trening.
Zmotywowane po prostu, tak? Mhm.
To nie ma być kara, to ma być przyjemność.
A czy z Pana doświadczenia zna Pan takie historie, że właśnie taki nadgorliwy rodzic Zniszczył tą pasję w zawodniku? Czy bywało tak, że właśnie przez to zachowanie rodzica, nie wiem, wobec klubu czy na turniejach ten zawodnik po prostu musiał się odsunąć, pomimo że był świetny?
Ja znam setki takich rodziców, którzy właśnie wymagali od dzieci, że tak powiem, niewiarygodnych cudów i wmawiali im, że są najlepsi na świecie. Niejednokrotnie na turniejach słyszałem, jak rodzice ze sobą rozmawiają, że mój syn jest najlepszy, mój syn będzie grał w Legii, mój będzie grał w Lechu Poznań, już się wszyscy o niego biją, a się okazuje, że z grupy 12 dzieci żadna już piłkę nie gra.
Mhm.
Dlatego mówię, trzeba odrobinę pokory i dać dzieciom pracować, jak spełniały swoją pasję bez zbędnego stresu. Od nauki dziecka jest trener, a trener to jest dla dziecka po tacie i po mamie to jest druga osoba, którą on ma w swojej hierarchii, którą słucha. Bo też mówię na przykładzie swojego syna, bo też w piłkę gra i nigdy nie wywierałem ogromnej na nim presji. Mówię: Mateusz, kiedy będziesz chciał skończyć grać w piłkę, to po prostu przychodzisz do domu i mówisz, a to już nie chcę i będziemy robić coś innego. Nie może być stresu i presji na dzieci.
Dokładnie. Panie Tomaszu, pan wspiera młode talenty, jest pan też prezesem fundacji Ja też mam marzenie. Jakie są cele fundacji i o co chodzi w tej działalności?
Fundacja jest organizatorem turniejów piłki nożnej o randze międzynarodowej. Głównym celem jest, żeby dać dzieciom, polskim dzieciom z małych miejscowości, z dużych, możliwość gry z drużynami z największych klubów Europy. Turniej Sokolika, Stal Rzeszów, Steel Cup, Czuskawica Cup to jest turniej dla dziewczyn, gdzie przyjeżdżają zespoły od Barcelony po Liverpool, PSG, z całego świata. I to jest właśnie rolą fundacji, żeby te dzieciaki nie tylko mogły oglądać w telewizorze te wielkie kluby, ale spotkać się na boisku i poczuć tą atmosferę, zobaczyć swojego kolegę, rówieśnika w koszulce z herbem Barcelony, zagrać z nim, zrobić sobie z nim zdjęcie. A poza tym fundacja też od 4 lat jest autorem projektu Polonia The Best Young Players. To jest piękny projekt i unikatowy w ogóle w skali Europy. Polega on na wyszukiwaniu dzieci polskiego pochodzenia, które są rozsiane po całym świecie, które niejednokrotnie wyjechały z rodzicami za pracą, za chlebem, urodziły się poza Polską, ale posiadają polskie dokumenty, polskie obywatelstwo. I my wyszukujemy takie dzieci z całego świata i w ciągu 4 lat zaprosiliśmy już ponad 140 takich dzieci z całego świata. 7 z nich już zagrało w reprezentacji Polski młodzieżowych.
To robi wrażenie. Mhm.
I nawet wczoraj taka piękna zobaczyłem powołania do kadry Polski U16 i też został chłopak powołany z Chelsea Londyn, kapitan Gabriel Sambou się nazywa, który był u nas na kampie w 2022 roku.
To serce panu rośnie, jak pan to widzi, tak?
Powiem pani, to mi serce rośnie, jak przyjeżdżają te dzieciaki z rodzicami.
którzy niejednokrotnie w ogóle w Polsce nie byli. I wtedy to jest takie święto, bo też i dziadkowie przyjeżdżają, i ciotki. To jest prawie 200 dzieci, które przez 4 dni trenują, są razem, są ubrane w biało-czerwony sprzęt z herbem na piersi przed meczami, puszczany hymn narodowy. I mi się serce raduje, że widzę tyle dzieciaków, ale też tych rodziców, którzy widzę, że im się kręci łza wokół. To jest coś pięknego naprawdę i to będziemy kontynuować, bo to jest takie nasze dziecko fundacyjne.
Bardzo się cieszę i życzę w takim razie samych sukcesów dalszych fundacji. I na koniec, panie Tomaszu, tak od pana taka rada i dla dzieci, i dla rodziców. Taki przekaz od siebie, co pan by chciał powiedzieć młodym zawodnikom i ich rodzicom.
Ogólnie chciałem powiedzieć wszystkim dzieciom, nie wchodźcie w szpony cyberprzestrzeni, w telefony, w gry sieciowe, w komputery, tylko wyjdźcie na zewnątrz, wyjdźcie do lasu, wyjdźcie na boisko, uprawiajcie sport, bo to wszystko zamiera. Dzisiejszy świat jest zdominowany przez cyberprzestrzeń. Jestem przerażony, bo widzę też, jak spada ilość dzieci trenujących piłkę. Widzę to namacalnie na przykładach turniejów i mojej szkółki Dunajec Nowy Sącz, który jestem prezesem, że mamy coraz mniej dzieci w rocznikach 2017, 2018. To jest po prostu przerażające. I to jest apel do rodziców, żeby właśnie pilnować, żeby te dzieciaki jednak uprawiały sport i zrobić wszystko, żeby nie korzystały z telefonów, gadżetów i komputerów. Na tym musimy wszyscy pracować, bo to jest zguba na dzisiaj.
A rodzice?
A rodzice w tym wszystkim muszą te dzieci uświadamiać, bo to jest najważniejsze, pomagać im, żeby wybierali dobrą drogę, motywować, bo motywacja to jest największe, co może być, a dobra motywacja to wiadomo, przenosi góry.
Bardzo dziękuję panu Tomaszowi za tą bardzo interesującą rozmowę. Mam nadzieję, że będzie ona inspirująca i dla wielu dzieci, i dla ich rodziców. Zapraszam serdecznie do obserwowania i do subskrybowania kanału Football Mama i pozdrawiamy jeszcze raz z Nowin.
Dziękuję serdecznie, mnie również było bardzo miło.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.